Jesteśmy na Placu Zbawiciela, jest godzina 7:46, 3, 4.
Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami. Mocne serca, a w ręku karabin, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Jasny świt się roztoczy, wiatr powieje nam oczy i odetchnąć zakłócą i rozgorzeć za krwi. I piosenkę jak tęczę nad nami roztoczy w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, długa droga daleka przed nami, trud i znój, po zwycięstwo my młodzi idziemy na bój, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Ciemna noc się nad nami roziskrzyła gwiazdami, białe wstęgi, tyle długie noce dni. Nowa Polska zwycięska jest w nas i przed nami w równym rytmie marsza raz, dwa, trzy. Hej chłopcy, bagnet na broń, bo kto wie, czy to jutro, pojutrze, czy dziś przyjdzie rozkaz, że już trzeba nam iść, granaty w dłoniach i bagnet na broni. Granaty w dłoniach i bagnet na broni. Granaty w dłoniach i bagnet na broni.
Teatru Będziemy
Materiale.
powstanczy.